Witajcie moi kochani na dogrywce wczorajszej premiery. Wyszła bardzo kiepsko, więc postanowiłam z tej samej paczki zabrać sobie jeszcze 3 sztuki do próby. Do tego chciałam sobie dobrać megalinię, nie było, to wzięłam górę kasy. Megalinii nie było, a szkoda. Tu mam numerki znowu po kolei, czyli mam numerek 8, 9 i 10, a góra kasy ma numerek 11. No to najpierw spróbujemy sobie tą premierę, która wyszła bardzo kiepsko. Zobaczymy dogrywka. Jak dogrywka również kiepsko, no to nie będzie należała do zdrapek moich ulubionych. Sama tego chciała. <laughs> Tak możemy na końcu powiedzieć. A będziemy szukać 12, 22, 11 i 18. Mamy 9, mamy 23, 34, 16 i 13. I drugi rządek jest 14, 1, 7, 22 będzie wygrana i 17. A pod 22 mamy piąteczkę zwrotu. No dobra. No to dogrywka zaczyna się dobrze. Dziewiątka. Wychodzi teraz dziewiątka na scenę i jak się ona teraz tutaj nam popisze. I mamy ta... Aha, tutaj kontrolne jeszcze nie szukałam. Powinno być BB. Jest. Jest 3 razy B, dobra. Dziewiątka. Tu szukamy 3, 27, 13 i 22. I mamy 24, 29, 12, 21 i 34. I drugi rządek jest 1, 11, 23, 2 i 36. No to ta zdrapka pełna boków. Dziewiąteczka przegrana. Kontrolne potwierdzają. CO, co? Tak, co? Co ty tutaj szukasz, kobieto? <laughs> Jak ta zdrapka jest wyprodukowana dla przypływu kasy, dla lotto, to co ty tu, kobieto, chcesz? Szukamy 22, 23, 28 i 33. I mamy 24, fajny bokiem zaczynamy. Mamy 22. O, jest wygrana, dobra. 19, 30, i 4. Wzięłam sobie 3 sztuki na dogrywkę, bo na premierze było 6, to na dogrywkę wzięłam sobie 3 połowę. 16, 32, 29 i 34, czyli wygrana jest tylko pod 22. I tu jest również 5 zł zwrotu. No to na 15 jest dziesiątka odzyskana, 10 zł. Dobra, też jest BB, zgadza się. To idziesz tutaj. Dobra, i teraz góra kasy. I tu szukamy 16, 17, 14, 27 i 38. A co mamy? 28, 48, 19, 49 i 32. Drugi rządek mamy 11, 18, 26, 13 i 47. Trzeci rządek mamy 36, 39, 43, 25, 44 i ostatni rządek mamy 46, 45, 35, 23 i 42. Tu mamy V, V i co jeszcze? Góra kasy, pusta VA. Dobra. Dobra, trzeciej nie szukam. Te są przegrane. Te dwie są przegrane. Na wkład 25 zł. Odzyskane 10. Na pomnożenie na nowe zdrapeczki jest, ale czy na przypływ kasy? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Chyba na razie nie. <laughs> Chyba że z tej samej paczki jeszcze coś spróbuję, ale wątpię. Coś kiepsko dla mnie daje wygrane. Dobrze, dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, życzę udanego, miłego weekendu i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!